Siemanko ludziska, tu Sali San, witam was ponownie w Wishu Genshin Impact. Będziemy sobie tutaj losować kolejny z banerów, który się tutaj pojawił, Yoimiya. Kolejny rerun. No i oczywiście tu mamy dodatkowo jeszcze trzy postacie czterogwiazdkowe. Aczkolwiek mam tutaj jedną z tych właśnie postaci, którą Yunjin, którą mam akurat C6, więc akurat prawdę mówiąc nie potrzebuję. Xinyan. Mogę dostać jakoś czterogwiazdkowe, no i Bennett. Przydałby się chociaż jeden, bo bym miał wtedy ulepszony ten jego specjał, który by po prostu większe buffy dawał. Więc oczywiście mamy tutaj trochę kryształków, mamy też tutaj standardowe, też mam tutaj jakieś 6. Oczywiście w sklepie też mam jeszcze do kupienia. Więc sobie tutaj spróbujemy wylosować. Jestem na około 4, o ile dobrze pamiętam. Raz, 2, 3, 4. Mamy ostatnią kazuchę, więc na 4 jestem. Więc zobaczymy, co tym razem wylosuję. Może jak wyjdę na 20, ciekawe, czy dostanę złoto, czy też co innego. Może trafię na 50-50 albo soft pity. Oczywiście 50-50 i tak będę miał, bo miałem kazuchę, więc jestem na 50 na 50. Więc zobaczmy sobie tutaj, pulnę sobie 10, zabierzemy to 960 prigemów i łubudu. Leci sobie, leci. Fioletowe. Oczywiście żarełko. Musi być, trzeba karmić. A, Xinyan dostałem. Okej. Wolałbym Bennetta. <laughs> Ale nie jestem raczej nią zbytnio nie gram. Okej, możemy wejść sobie do shopa. Tu mamy jakieś jeszcze jedną kulkę. Ja sobie tutaj kupię. Aha, to jedno mogę kupić. Okej. I praktycznie mamy jedną kulkę, więc na 14, więc mógłbym zrobić 6 razy i wtedy na 20 wejdę. Więc zrobię sobie raz. Zobaczymy, co tam dostaniemy. Skip. Ok, jesteśmy na 15. Teraz trzeba 5 sobie losować. Kolejne. Z tego nie będę nic ciekawego. <laughs> 7. O, okej. Xinyan. To nawet wcześniej dostałem. Okej. To były 4, nie? 5, 6, 7, 8. Czyli jeszcze 2. To powinno mieć wtedy Chyba będę miał nawet już blisko C6 do Xenia. No i teraz PT20 powinno być. I zobaczymy, czy dostanę złoto, czy nie. <laughs> Soft pity. Nic ciekawego. Aha, czyli praktycznie zostałem wcześniej. Okej, czyli będę miał podwójne Xinyan. To mam jeszcze 7, ale to pewnie jeszcze poczeka zdobyć kolejne kulki. Czyli mam teraz 8 kulek. Tam jeszcze dodatkowe. Okej. Dobra, to pójdziemy sobie jeszcze 320 prigemów. A, nie stracę. Standard banner leci sobie. O, złoto! <laughs> Skyward Atlas? Okej. Czyli pięciogwiazdkowy Bóg. Kolejny, nowy. Tego jeszcze nie miałem. Czyli broń mi tu dropła. Czyli następnym razem będę miał postać. Okej. Oczywiście żarło. Amber. <laughs> To podstawowa postać, która, nie powiem wam, jest bardzo rzadko, żeby zdobyć te podstawowe konstelacje, więc, bo tamte zawsze co są zwiększone i tak dostaniecie prędzej czy później, ale te podstawowe, które nigdy się nie pojawiają w jakichkolwiek banerach, limit banerach czy rerunach, te podstawowe bardzo ciężko zdobyć, więc jak zdobycie tutaj, to naprawdę, nawet, że to czterogwiazdkowa, ale to jest bardzo rzadkie. Oczywiście żarełko. Okej. Czyli nawet całkiem, całkiem ciekawe dostałem. Ten oczywiście tutaj, ale dobrze policzyłem, to nie dostaliśmy jedynie podwójny Xionin, więc no, fajne nawet. Mam nadzieję oczywiście, że wam się uda tutaj Yoimię zdobyć. Trzymam kciuki za was też. No i oczywiście widzimy się w następnych. Hej.